Siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Barten, a dzisiaj na TeamOfTheRushersTV pojawi się zgoła inny odcinek od tego, co było ostatnio, mianowicie będzie gra na jackpocie. Jak widzicie, gram na stronie CSDRAW, jest to bardzo fajna stronka, na niej dosyć mało osób, pule nie są za wysokie, na początek można powygrywać jakieś takie, no marne skiny, ale zawsze to jest coś do obstawiania. Sumy tu zazwyczaj sięgają euro, 2, czasami od 3 do 5, 20, jak się dobrze przyłożą niektórzy, a czasami nawet 200, 300, jak po prostu zdarzy się snipe. Generalnie lubię tą stronę, ponieważ nie ma tutaj jakichś zbyt wygórowanych pul, można coś powygrywać, można jakby pomnożyć tam swój ekwipunek. Po prostu dobrze się przy tym bawić. Tak więc zapraszam Was już do oglądania.
There's a spotlight shining on me.
Jak widzicie, pula jest na razie warta bardzo mało. Mam tu przyszykowane skrzyneczki o takiej samej wartości co tego gościa. No, wjedziemy sobie, myślę, za chwilę. Poczekamy jeszcze na to, co się wydarzy. Patrzymy sobie. Na podstawie widzimy jakie skinki i skrzyneczki. Niezbyt warte, ale na rozgrzeweczkę myślę będzie w sam raz. No dobrze, wjedziemy, myślę. Wjedziemy. No dobrze, wjechałem. No i teraz po prostu oczekujemy na to, co się stanie. Bet zostanie rozlosowany za 2 minuty. Proszę Państwa, jest snipe, jeszcze dołożyli, jeszcze i widzimy, pula się rozkręca. Uwaga, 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 0,32% szans. Czy się uda? Czy się uda? Nie, nie uda się. Zostaliśmy całkowicie zesnajpieni. No szkoda, szkoda, ale na pewno nas to nie zniechęci. Będzie 15 sekund do końca. No widzimy, że chyba takie proporcje już zostaną. Czy będzie jednak ten snipe? Jeszcze ktoś coś dołoży? Jest. Oj, fajny skin, fajny skin, fajny skin, naprawdę. No i zobaczymy. O, jeszcze pula naprawdę bardzo ładnie wzrosła. 6% szans. Losujemy. Losujemy. Czy będziemy my? 3. No, zasnajpili. Zasnajpili. No dobra, 12, 11. 11%. 12. Jest szansa. I znowu nic, znowu nic. Znowu nic. Postawił. No trochę żal mi na to słów. Żal mi trochę na to słów.
No i tym po prostu z niesnaczeniem kończymy ten odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie. Od ostatniej szansy. Teraz nie ma innej możliwości. Już nie chcę widzieć żadnego snajpa. Ja wygrywam tą pulę na 10, na 5% wygrywam. Niechaj Wam będzie większa zabawa. Full focus.